Hej, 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 bo wiecie co, rozbawił mnie ostatnio Garry Vee, bo to jest taki człowiek, od którego aż bucha energią, ale właśnie on przyjechał do mitycznej Ameryki z takiego siermiężnego Związku Radzieckiego jeszcze w latach osiemdziesiątych. On co prawda wtedy był dzieckiem, ale też musiał zmierzyć się z barierą językową, no wypadał blado generalnie na tle swoich rówieśników, a dzisiaj, dzisiaj jest człowiekiem, którego słuchają miliony osób w różnych mediach społecznościowych. I on przezwyciężył te wszystkie swoje trudności, realizując to, co jest jego pasją, co daje mu ten potężny zastrzyk codziennej energii, by zasuwać na takich obrotach, z taką wydolnością, bo Garry Vee tworzy takie masy treści do wszelkich możliwych social mediów, że po prostu głowa mała, a ludzie w ogóle nie mogą uwierzyć, że on kiedykolwiek śpi. No i tutaj pytany jakby o komentarz do tego mówi z taką rozbrajającą szczerością: gdybyście wy wiedzieli, ile ja miałem energii, kiedy chodziłem do szkoły. Zero. W podtekście. Bo jest ogromna różnica w naszej energii życiowej, kiedy robimy coś, co ma dla nas głębszy sens, w czym czujemy się spełnieni, przez co czujemy, że spełniamy nasze życiowe powołanie, czy idziemy w zgodzie z tym głosem, wewnętrznym głosem, tym podszeptem serca, który dobrze już wie, dokąd my tak naprawdę chcemy dojść. Ja bardzo lubię tę myśl Steve'a Jobsa: wsłuchaj się w swoje serce i swoją intuicję. One już dobrze wiedzą, dokąd ty tak naprawdę chcesz dojść.